Piątek, 24 sierpnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Racing Point Force India to nazwa zespołu, który powstał na zgliszczach zespołu Force India. Racing Point Force India to zespół, który został dopuszczony przez FIA do rywalizacji. I wreszcie Racing Point Force India to zespół, który otrzyma wsparcie ze wspólnej kasy FOM-u, będzie brał udział w podziale zysków. To wszystko dzięki tym podpisom, o którym Wam mówiłem, udało się ich zebrać wystarczająco dużo, w zasadzie wszystkie zespoły musiały się na to zgodzić. Ale zanim powiem więcej na temat okoliczności zarówno uzyskania zgody, jak i zgody na wypłatę środków, muszę się odnieść do tego, co powiedziałem w poprzednim wydaniu magazynu. Wspomniałem, że Nikita Mazepin może w przyszłym sezonie być kierowcą zespołu Williamsa, etatowym kierowcą zespołu Williamsa. To nie jest moja wersja wydarzeń, to jest cały czas ta część historii, którą opublikował niemiecki Auto Motor und Sport. Większość dziennikarzy ucięła tą historię w momencie, kiedy Robert wsiada do bolidu zespołu Williamsa. Chyba żaden z nich nie podał tego, że Amus przypuszcza, że w przyszłym sezonie to Nikita Mazepin może zająć ten fotel wyścigowy. Cieszę się, że jesteście czujni, cieszę się, że jesteście krytyczni w stosunku do mnie, w stosunku do tego, co mówię, że to kwestionujecie, bo to jest bardzo ważne, to mnie bardzo cieszy. To znaczy, że mam po drugiej stronie odbiorcę, który naprawdę myśli, analizuje i próbuje wyciągać własne wnioski. Trochę mnie martwi stan dziennikarstwa z drugiej strony. Nie ukrywam, że jest to jeden z powodów, dla których sam staję przed kamerą, bo dziennikarz w mojej ocenie powinien być lustrem, lustrem, które odbija otaczającą rzeczywistość. Ja mam wrażenie, że my mamy do czynienia głównie z takimi latarkami, czyli punktowo mamy wskazane, my jako odbiorcy, jako kibice wskazane pewne interesujące, ważne, ciekawe dla nas rozwiązania, natomiast te inne, mniej ciekawe po prostu się pomija. Ja będę mówił o wszystkim i mam świadomość, że mogę się tym narazić wielu kibicom, mogę mówić rzeczy, które nie będą popularne. A kończąc ten wątek, macie rację, Nikita Mazepin nie ma superlicencji. Nikita Mazepin, patrząc na jego tegoroczne osiągnięcia i zeszłoroczne, raczej takiej superlicencji posiadał nie będzie. W międzyczasie Auto Motor und Sport zmienił wersję wydarzeń, ale o tym powiem Wam za chwilę. Wracamy do Force India. Okazuje się, że FIA zrobiła bardzo dużo, żeby zespół Force India, czy ten nowy podmiot Racing Point Force India mógł się ścigać w ten weekend i mógł w ogóle brać udział w rywalizacji. Okazuje się, że było wiele wątpliwości, czy formalnie uda się dopuścić ten zespół do rywalizacji, bo a, nie wiadomo było, czy przepisy dopuszczą wejście zespołu w trakcie sezonu, b, czy uda się spełnić wszystkie formalne wymogi, aby choćby w przypadku wypadku na torze FIA nie została oskarżona o to, że na torze znalazł się zespół, który nie miał prawa rywalizować, który formalnie po prostu nie uzyskał wszelkich zgód.
Sytuacja była naprawdę trudna, o czym może mówić fakt, że FIA na kolanie wręcz przygotowywała taki specjalny formularz wniosku, który Lawrence Stroll, ta nowa firma, musiała wypełnić, aby uzyskać zgodę na rywalizację. Takiego formularza po prostu nie było. Gdzieś tam w przepisach była luka czy furtka pozwalająca na wejście zespołu w trakcie sezonu, ale nie było konkretnych wytycznych, jak to należy zrobić, więc ten cały proces został przez ludzi FIA przepracowany po to, żeby Lawrence Stroll i cała reszta osób, które są za tym projektem, mogły wpisać konkretne informacje, podać konkretne liczby i aby finalnie znalazła się na tym dokumencie pieczęć, podpis szefa FIA dopuszczająca zespół do rywalizacji. Co ciekawe, zespół traci wszystkie tegoroczne punkty. Zespół nadal będzie ograniczony, jeżeli chodzi o ilość dostępnych silników. Z tym wiąże się ciekawa historia. Otmar Szafnauer już powiedział, że ja nie rozumiem tego, czemu nie możemy wziąć trzech nowych silników, przecież jesteśmy nową ekipą. FIA twierdzi, że silniki są wirtualnie przypisane do samochodu, nie można tego oddzielać. Dlatego też w nazwie tego nowego zespołu ten stary człon mamy Racing Point Force India. Force India wskazuje na nazwę nadwozia, z jakim zespół będzie się ścigał. Jeżeli chodzi o nazwę, to również Otmar Szafnauer powiedział, że ta nazwa jest nazwą tymczasową. My na razie jej nie zamierzamy zmieniać. Ten pierwszy człon Sahara zniknął, został zastąpiony nazwą Racing Point, nazwą firmy, która jest właścicielem tego całego sprzętu, tego całego zaplecza. Jeżeli chodzi o Racing Point, to ja pluję sobie w brodę, bo kilka dni temu mówiłem Wam, że przeszukałem ten brytyjski rejestr firm, szukając firmy, która powstała w ostatnim czasie i mogłaby być związana z Formułą 1. Przegrałem tą batalię i chyba przegrali ją również inni dziennikarze, bo na przykład Joe Saward bardzo często analizuje te dane właśnie związane z działalnością firm. Dlatego, że Lawrence Stroll tak naprawdę, naprawdę nazywa się Strulowicz i o ile w większości swoich firm występuje pod nazwiskiem Lawrence Stroll, tak w tym przypadku ta firma została zarejestrowana na nazwisko Lawrence'a Strulowicza, więc mamy tutaj taką małą próbę ukrycia tego wszystkiego, co się działo na zapleczu, bardzo skuteczną próbę. Jeżeli chodzi o Force India, warto jeszcze dodać, że zespół rzeczywiście otrzyma pieniądze z kasy FOM-u. Zespół to jest bardzo ważne z punktu widzenia budżetu. Gdyby tego nie było, nie wiem, czy Lawrence Stroll pociągnąłby dalej ten wózek. Wiemy, że ma naprawdę głębokie kieszenie, ale tutaj ubytek byłby zbyt duży. Udało się uratować około 35 milionów dzięki temu, że zebrane zostały te wszystkie podpisy. To jest ta jedna z kolumn, jeżeli chodzi o wypłatę środków. Udało się też uratować to, co zespół wypracuje w tym sezonie, mimo tego, że na chwilę obecną ma 0 punktów, to do końca sezonu zostało jeszcze trochę czasu i tych punktów może udać się zgromadzić tyle, aby wyprzedzić kilka, kilka innych zespołów i znowu dostać kolejną porcję całkiem niezłej gotówki. Właśnie w kontekście tej walki o odzyskanie tych utraconych punktów, Otmar Szafnauer mówił o tym ograniczeniu, jeżeli chodzi o ilość silników. Gdyby Force India na tym etapie sezonu mogła wziąć 3 nowe silniki Mercedesa, dostałaby te silniki w tej trzeciej, najlepszej specyfikacji, to myślę, że Force India naprawdę mogłaby na torze poszaleć. Jeszcze jedna rzecz w tym wniosku zgłoszeniowym do FIA, który zespół musiał złożyć, w tym wniosku, który powstało, tak jak Wam wspomniałem, na kolanie, konieczne było wpisanie również kierowców, z którymi zespół zamierza ścigać, no i tam zostały prawdopodobnie wpisane nazwiska Perez i Ocon. Jeżeli chodzi o samych kierowców, wiem, że rozgrzał Was dzisiaj Karun Chandhok, rozgrzali Was polscy dziennikarze, którzy podali dalej tą informację wypowiedzianą przez Karuna w trakcie takiej luźnej, roboczej rozmowy chyba ze swoim wydawcą, nie wiem, z wozem transmisyjnym. To nie była normalna rozmowa, on mówił do kogoś, kto odpowiadał mu w słuchawce. Dla mnie nie jest to informacja, która mogłaby mnie rozgrzać, dlatego że tą informację podałem Wam już kilka odcinków temu i wskazałem jako źródło tej informacji Alberta Fabregę. To jest człowiek, który jest naprawdę bardzo dobrze poinformowany. Robert w samochodzie Williamsa w Singapurze to jest informacja, która już się przewija, ale mamy tam oczywiście po drodze szereg warunków. Te warunki muszą się spełnić. Ta droga jest, ja tego nie neguję, ta droga jest bardzo prosta tak naprawdę, taka prosta, oczywista. Natomiast te warunki muszą się spełnić. Teraz pytanie, jak szybko Lance Stroll będzie w stanie przeskoczyć do samochodu Force India. Jeżeli chodzi o samego zainteresowanego, to on raczej jest spokojny, o tym Wam mówiłem wczoraj. Jeżeli chodzi o szefostwa zespołów, no to tutaj Claire Williams mówi, że Lance nadal jest naszym kierowcą, ale nie wykluczamy, że niedługo może powiedziała inaczej, że no to trochę to dziwne, że tato ma jeden zespół, a syn jeździ w innym, więc tutaj jest taka sugestia, że pewnie do tej zmiany może dojść, czy dopuszczają taką ewentualność. Otmar Szafnauer mówił, że na razie mamy swoich kierowców i z nimi będziemy się tutaj ścigać. Otmar właśnie w kontekście tej walki o te stracone punkty może mieć pewne wątpliwości, czy wymiana kierowców na tym etapie sezonu nie utrudni tej walki o te punkty, które będą bardzo ważne. Tutaj również Lawrence Stroll, jeżeli myśli bardziej długofalowo o przyszłości tego zespołu, może opóźnić decyzję o wsadzeniu swojego syna do fotela bolidu zespołu Racing Point Force India, ciągle z przyzwyczajeniem Force India, dlatego że Ocon i Perez to jest bardzo mocny duet i oni gwarantują to, że tych punktów uda się zebrać maksymalnie dużo. Jeżeli włożymy zamiast Ocona Strolla, tych punktów może być trochę mniej, to może być przełożenie na kilka, kilkanaście milionów dolarów, jeżeli chodzi o tą wypłatę z tytułu nagród. No, zobaczymy, jaka będzie decyzja. Tutaj też kwestie formalne mogą wchodzić w grę. Mamy oczywiście kontrakt Strolla W Williamsie mamy kontrakt Ocona, w Force India mamy gdzieś Mercedesa w tym wszystkim, więc to może nie być takie proste. Opcja jest, zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Nie dajcie się ponieść, myślcie trzeźwo, bądźcie krytyczni również w stosunku do innych, tak jak jesteście w stosunku do mnie. Ja się z tego bardzo cieszę. Myślę, że to Wam również wyjdzie na zdrowie. A teraz idziemy dalej. Kilka słów na temat tych zmian silnikowych, o których Wam mówiłem wczoraj. Mercedes rzeczywiście przywiózł trzecią jednostkę, Bottas rzeczywiście będzie miał karę. Ferrari rzeczywiście też przywiozło tą trzecią wersję jednostki napędowej. Vettel skorzysta z tej wersji jednostki napędowej w całości, czyli z tych trzech nowych elementów, jednostka spalinowa, turbosprężarka i MGUH. Jeżeli chodzi o Raikkonena, Raikkonen wziął tylko jednostkę spalinową, nie wziął turbosprężarki, dlatego on uniknie kary i w tym wyścigu na Spa to Ferrari będzie miało dwa swoje konie gdzieś tam z przodu stawki. Mercedes czy Lewis Hamilton będzie trochę osamotniony, bo Bottas będzie musiał się przebijać z tyłu. Mówiłem Wam o tym, że Red Bull ma nowe paliwo na tym torze, przywiezie nowe paliwo na Spa i tak rzeczywiście jest. Red Bull liczy, że to paliwo da około 15 setnych sekundy na okrążeniu. Zobaczymy, czy Red Bullowi uda się rzeczywiście nieco podgonić. Jeżeli chodzi o paliwo, mówiłem Wam również o tym, że nowe paliwo, czy jakieś specjalne paliwo ma zespół Ferrari, który tylko jako jedyny wykorzystuje taką specyfikację paliwa. Shell miał wykonać niesamowicie dobrą robotę. Tutaj też niemieccy dziennikarze o tym mówią, że to nowe paliwo, które Ferrari otrzymało kilka wyścigów temu, daje im bardzo dużą przewagę, bardzo dużego kopa, jeżeli chodzi o kwalifikacje. To jest ten moment, kiedy to paliwo naprawdę wchodzi do gry. I ciekawostka, mówiłem Wam wczoraj, że paliwo jest elementem, który jest nieokreślonym przez przepisy, jeżeli chodzi o równość zasilania czy dostarczania poszczególnym zespołom jednostek napędowych. Musi być ten sam sprzęt, to samo oprogramowanie. Jeżeli jest, dzisiaj czytałem taką ciekawą informację, że jeżeli jest ten sam dostawca paliwa, to to paliwo też powinno być w tej samej specyfikacji, chyba że te dodatkowe zespoły dobrowolnie zrzekną się możliwości korzystania z tego paliwa i tak ma być w tym przypadku. I Sauber i Haas miały zgodzić się dobrowolnie, żeby tylko Ferrari korzystało z tej nowej wersji czy paliwa, którą przygotował Shell, a ta wersja paliwa ma być naprawdę bardzo zaawansowana technologicznie, bardzo trudna do wytworzenia. Tego paliwa jest naprawdę bardzo niewiele. No, niemieccy dziennikarze piszą, że tylko wystarcza dla Ferrari, nawet gdyby inny zespół miał nieco więcej funduszy i był w stanie zakupić sobie takie paliwo, to nie wiadomo, czy Shell byłby w stanie po prostu wyprodukować taką ilość paliwa. I na koniec to paliwo ma być potwornie drogie. Zobaczymy, czy te informacje się potwierdzą. Zobaczymy, jak na tym torze, na którym rzeczywiście jednostka napędowa ma znaczenie, jak kierowcy Ferrari i Mercedesa sobie poradzą, jak ta bezpośrednia rywalizacja będzie wyglądać. Jeżeli jesteśmy przy nowinkach technicznych, warto też wspomnieć o, to już element, który pojawił się wczoraj, zapomniałem o nim powiedzieć, o lusterkach Red Bulla. Red Bull przywiózł lusterka wzorowane na tym, co robi Ferrari. Kolejny raz Ferrari wyznacza jakiś trend. To jest niesamowicie ciekawa, dobra informacja, jeżeli chodzi o zespół Ferrari. Wszyscy fani Ferrari, wszyscy fani zespołu z Maranello mają, myślę, powody do radości, mają z czego się cieszyć. Jeżeli chodzi o techniczne rzeczy, warto też zwrócić uwagę na tylną oś Mercedesa. Tam pojawiły się nowe felgi. Jeżeli chodzi o charakterystyczne elementy tych felg, to pojawiły się wypustki, czyli mamy ramię felgi, między ramionami felgi mamy dwie dodatkowe wypustki. Całość ma służyć lepszemu zarządzaniu ciepłem, jeżeli chodzi o całe koło, jeżeli chodzi o oponę. Takie rozwiązania mieliśmy już w przeszłości, chociażby w Red Bullu. Teraz Mercedes ma coś nowego, coś, co powinno pomóc, jeżeli chodzi o pracę opon. Mamy pewne zamieszanie wokół Fernando Alonso i Red Bulla. Mamy taką przepychankę, bo Alonso ostatnio stwierdził, że Red Bull próbował go do siebie ściągnąć. Oczywiście przedstawiciele Red Bulla cały czas twierdzili, że Alonso nie leży w kręgu ich zainteresowania. No i dzisiaj Fernando Alonso wymienił 2007, 2009, 2011, 2013 i bodajże dwa razy w tym roku również miał być kuszony przez Red Bulla. Helmut Marko na to wszystko powiedział, że no jeżeli ktoś rozmawiał z Alonso, chyba któryś z naszych inżynierów albo mechaników, który po prostu jest fanem talentu Fernando Alonso, ale on oczywiście nic mu nie mógł zaoferować. No Alonso oczekuje przeprosin od Hornera, bo Alonso twierdzi, że te oferty rzeczywiście były. Horner znowu odbił piłkę, mówi, no to my byliśmy zaczepiani przez Briatore i przez Liberty Media, żeby znaleźć miejsce dla Fernando Alonso, żeby ten pusty fotel po Danielu Ricciardo dać Fernando Alonso. Zobaczymy, jak ta historia się potoczy. Alonso mówi naprawdę poważnie o tym, że oczekuje przeprosin od Red Bulla za to, co się dzieje. Zobaczymy, <laughs> kto wprowadził tutaj zamieszanie, bo ja dopuszczam taką ewentualność, że Liberty Media i Briatore, będący gdzieś po środku, może troszeczkę pewne fakty przeinaczyli po to, żeby każda ze stron czuła się doceniona, że to właśnie z nimi chce się rozmawiać, że to im się coś oferuje, a nie odwrotnie, że samemu trzeba chodzić, pytać, szukać i prosić o ten fotel. Jeżeli chodzi o dzisiejsze bieżące wydarzenia, nie jestem w stanie Wam powiedzieć zbyt dużo. Chodzi o te wydarzenia na torze, bo jak nagrywam ten materiał, to trwa, w zasadzie rozpoczęła się druga sesja treningowa. Jeżeli chodzi o tą pierwszą sesję treningową, to tak jak wczoraj Wam mówiłem, zespoły sprawdziły szereg różnych rozwiązań. Przednie skrzydła, tylne skrzydła, tam pojawiły się dodatkowe elementy, jeżeli chodzi o podłogę, w przypadku bodajże zespołu Renault. Nie powiem Wam zbyt wiele, bo zespoły tą pierwszą część piątkowych zajęć poświęciły na sprawdzenie tego, co będzie lepsze. Dopiero w tej drugiej części czasówki rozpocznie się właśnie pogoń za czasem, będą symulacje długich przejazdów, będą symulacje kółek kwalifikacyjnych. Jeżeli chodzi o tą pierwszą część, to jedyna rzecz, która dziś zwróciła moją uwagę, to jest ten bezpośredni pojedynek między Norrisem a Vandoornem. Norris wygrał ten pojedynek, było 0,1 sekundy szybszy na okrążeniu, czy to kółko, które wykręcił, było 0,1 szybsze. Natomiast Vandoorne ma problemy z samochodem. Mówi się o tym, że prawdopodobnie podłoga w jego samochodzie zostanie wymieniona, więc znowu mamy jakieś dziwne problemy techniczne z całym samochodem, jeżeli chodzi o Vandoorna. Ale Norris zaprezentował się na tyle dobrze, że już się mówi o tym, że Norris może pojawić się ponownie na Monzy. Zobaczymy też, jak ten wątek się rozwinie. Na ten moment to wszystko, co dla Was przygotowałem. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście krytyczni, za to, że myślicie po tej drugiej stronie. Proszę Was o to, żebyście mieli oczy i uszy szeroko otwarte i uważali na to, co się pisze. Nie wszystko, co się pisze, jest prawdą, nie wszystko, co podają te duże tytuły, jest do końca prawdą. Wiecie o tym, że klikalność, oglądalność musi się po prostu zgadzać. Jeżeli chcecie sprawdzonej informacji, zapraszam do mnie. Jeżeli popełnię błąd, będę pierwszym, który Wam po prostu o tym powie, który się do tego przyzna. Na dziś to wszystko. Czeka nas naprawdę ciekawy weekend wyścigowy. Ja z dużą uwagą będę patrzył na to, co się wydarzy w drugiej części piątkowej czasówki, jakie tam będą wyniki. Być może jutro rano, zanim ta ostatnia część treningu się rozpocznie i potem kwalifikacje, nagram Wam kilka słów, czego możemy się spodziewać. Życzę Wam dobrego piątku i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.